Dzień dobry, nazywam się Oliver Andrzejczuk i jestem współwłaścicielem marki Partner Expert Investments, która prowadzi sprzedaż IND.U Apartamenty. IND.U Apartamenty to sześćdziesiąt sześć mikroapartamentów, które wraz z lobby barem oraz zewnętrzną strefą wypoczynku i rekreacji tworzą atrakcyjny obiekt turystyczny. Jeżeli chcesz zainwestować w nieruchomości, to IND.U jest dla Ciebie, ponieważ kupisz lokal do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych wraz z wykończeniem i pełnym wyposażeniem. Inwestując u nas, kupujesz lokal w obiekcie turystycznym. To nie jest zwykły blok mieszkalny, w którym ktoś na parterze prowadzi sklep spożywczy. Budynek jest już wybudowany, odebrany. Trwają właśnie prace wykończeniowe. Kupując u nas dzisiaj, zaczniesz zarabiać już za kilka tygodni. Niezależnie czy kupujesz jako firma, czy jako osoba prywatna, jesteś w stanie odzyskać dwadzieścia trzy procent V A T u z zakupu. Nie musisz szukać operatora najmu. My już wszystko mamy dla Ciebie przygotowane. Skontaktuj się z naszym biurem sprzedaży i dowiedz się więcej.